Chrzestnymi sztandaru Dowództwa Wojsk Obrony Terytorialnej. Wielce szanowny panie premierze, ministrze obrony narodowej, szanowni panowie ministrowie, szanowne panie i panowie posłowie, senatorowie, szanowni panowie generałowie, szanowne panie i panowie oficerowie, czcigodni księża kapelani na czele z księdzem arcybiskupem, żołnierze, wszyscy dostojni przybyli goście, wielce szanowni państwo. Ogromnie się cieszę i ze wzruszeniem przybyłem na dzisiejszą uroczystość. Po to, by w tym szczególnym, symbolicznym dniu wręczyć Dowództwu Wojsk Obrony Terytorialnej sztandar, symbol jedności, symbol honoru, symbol męstwa, gotowości do walki, symbol bohaterstwa żołnierzy i jednostek. Dzień jest szczególny. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Tych, którzy kiedyś nie zgodzili się przyjąć, że Polska przekazana niestety pod patronat Związku Sowieckiego, a w istocie wepchnięta w sowiecką strefę wpływów, będzie nazywana państwem wolnym i niepodległym. Nie zgodzili się, bo wiedzieli, że w istocie taka nie była. Nie zgodzili się, bo w istocie wiedzieli, że nie jest to ta Polska, która została w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku napadnięta przez Niemców i Sowietów, której nie było na mapach Europy i świata przez pięć lat.
że to nie jest Polska, którą oni chcieli odzyskać, Polska, której oni przysięgali służyć do ostatniej kropli swojej krwi. A więc służyli dalej, walcząc z wrogiem, którego wtedy uważali za okupanta, nowego okupanta. Walcząc z Sowietami i walcząc z ich sługusami komunistycznymi tutaj na swojej ziemi. Byli to w większości chłopcy z terenów wiejskich. To oni stanowili trzon armii podziemnej żołnierzy niezłomnych. W sumie liczymy, historycy szacują, że było ich około dwustu tysięcy. Ale w istocie w leśnych oddziałach, które walczyły z bronią w ręku, prawdopodobnie około dwudziestu tysięcy. To była dramatyczna walka, to były dramatyczne lata. To było, można powiedzieć, dramatyczne prawie dwadzieścia lat, bo ostatni żołnierz niezłomny został zamordowany przez komunistów w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Serce się ściska, kiedy nieraz wspominamy ten straszny los, tę biedę i to cierpienie, którego doświadczyli ci, którzy o wolną Polskę walczyli do samego końca. Ci, którzy do samego końca walczyli o to, by wolne były ich miasteczka, wioski, ich rodziny, ich domy, ich gospodarstwa. To byli chłopcy stąd. Dlatego mogli bardzo często całymi latami stawać przeciwko komunistom, bo ludzie ich ukrywali. Bo byli przytulani, przygarniani w wiejskich gospodarstwach. Bo w wiejskich gospodarstwach dostawali żywność, dostawali wsparcie, bo byli swoi. Jest więc wielka symbolika w tym, że właśnie dziś, w ich dniu, dniu ich pamięci, tych niezłomnych walczących o wolną Polskę, Dowództwo Wojsk Obrony Terytorialnej jako ostatnie spośród wszystkich istniejących w tej chwili Brygad Obrony Terytorialnej otrzymuje swój sztandar. Świadectwo gotowości, świadectwo sprawdzenia jednostki, świadectwo jej znakomitości.
Wojska Obrony Terytorialnej to są właśnie chłopcy stąd. Chłopcy i dziewczęta, którzy służą ojczyźnie zazwyczaj w pobliżu swoich domów, swoich macierzystych miast, miasteczek i miejscowości. Często mówimy, ich największym atutem, skarbem, jaki wnoszą dzisiaj do polskiego wojska, jest to, że znają teren, są miejscowi, potrafią prowadzić różnymi ukrytymi ścieżkami. Potrafią wskazać miejsca, których bardzo często w szczegółach nie ma nawet na najlepszych mapach sztabowych. Potrafią powiedzieć, gdzie jest lepsza woda. Potrafią powiedzieć, gdzie jest przejście przez bagno. Potrafią powiedzieć, gdzie w danym momencie zmienił się bieg rzeki. Potrafią powiedzieć, gdzie przesunął się bród na rzece. Znają swój teren. Są stąd. Z całego serca dziękuję Dowództwu Wojsk Obrony Terytorialnej, panu generałowi, wszystkim oficerom, ale przede wszystkim żołnierzom za ich służbę, za wspaniałe dzieło stworzenia Wojsk Obrony Terytorialnej przez ostatnie siedem lat. Także dzisiaj one osiągnęły liczbę ponad czterdziestu tysięcy żołnierzy. Najliczniejszą wśród wszystkich rodzajów wojsk w Polsce grupę kobiet mają te wojska w swoich szeregach. To także dla nas wielki powód do satysfakcji i także niezwykle ważny element i wyróżnik dzisiaj tej formacji. Sprawdziliście się. Sprawdziliście się Państwo w bojach już nie raz. Na samym początku walcząc z klęskami żywiołowymi. Byliście zawsze jednymi z absolutnie pierwszych na miejscu. Pamiętam jak dziś, kiedy na Podkarpaciu w czasie powodzi ludzie mówili mi, najpierw byli nasi strażacy ochotnicy, ale zaraz po nich, zaraz po nich zjawili się żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej, naszej brygady, bo byli blisko i zawsze gotowi.
Sprawdziliście się w jeszcze trudniejszych okolicznościach, kiedy było trzeba stawać w obronie polskiej granicy. Kiedy trzeba było zostawić rodzinny dom, rodzinną miejscowość i pojechać po to, by długie godziny i dni spędzać na mrozie, na chłodzie, w lesie, w ciemnościach, w szczerym polu, strzegąc bezpieczeństwa Rzeczypospolitej i bezpieczeństwa nas wszystkich, jej mieszkańców, swoich rodaków. Sprawdziliście się wtedy, kiedy trzeba było nieść pomoc w czasie pandemii koronawirusa i sprawdziliście się wtedy, kiedy trzeba było nieść pomoc uchodźcom z Ukrainy, którzy przybywali początkowo w dziesiątkach czy wręcz setkach tysięcy dziennie na naszą granicę po to, by ratować się przed rosyjską inwazją. Sprawdzacie się zawsze, wtedy, kiedy jest potrzeba. Te sztandary, które otrzymaliście, a dziś sztandar nadany i wręczony Dowództwu Wojsk Obrony Terytorialnej, są świadectwem waszej znakomitości, są świadectwem waszej gotowości, są świadectwem tego, że jesteście sprawdzeni w boju, sprawdzeni w służbie, sprawdzeni w oddaniu ojczyźnie. Jest także świadectwem tego, że jesteście razem, że stanowicie spójną część naszej armii, potencjału militarnego Rzeczypospolitej Polskiej. Akcentuję to, bo poza wszystkimi tymi cechami i wyróżnikami, o których dzisiaj mówiliśmy, o których mówił przed momentem pan generał w swoim powitalnym wystąpieniu, jest jeszcze jeden ważny, tak pięknie i wyraziście opisany przez Henryka Sienkiewicza w jego Krzyżakach w opisie bitwy pod Grunwaldem. Wszyscy zapewne to pamiętają, ten dramatyczny moment bitwy, kiedy wielka chorągiew krakowska, właśnie sztandar naszej armii wówczas, wpadła na moment w ręce Krzyżaków. Jaka w pierwszym momencie trwoga ścisnęła serca polskich rycerzy, bo sztandar zbierał, gromadził, widać go było na polu walki i wokół niego grupowali się żołnierze.
Wokół niego grupowali się rycerze i on wskazywał kierunek natarcia i kierunek przemieszczania się głównej szpicy uderzenia. W momencie, kiedy sztandar wpadał w ręce przeciwnika, następowała rozsypka oddziałów. Zazwyczaj kończyło się to tragicznie, przegraną bitwą i rzezią tych, którzy stracili sztandar. Ale wówczas świadomi tego tragicznego momentu polscy rycerze rzucili się i walcząc jak szaleni odbili sztandar. Takie miał fundamentalne znaczenie, że trzeba było ginąć za to, by pozostał w rękach jednostki. Oddając swoje życie za sztandar, za ojczyznę i za towarzyszy broni. To także jest wielki symbol waszego sztandaru, który dzisiaj otrzymaliście i wszystkich tych, które macie. Niech one wam służą i wy służcie pod nimi godnie. Cześć i chwała bohaterom. Wieczna pamięć poległym. Wieczna pamięć i cześć żołnierzom niezłomnym. Niech Pan Bóg błogosławi Wojska Obrony Terytorialnej, żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, ich najbliższych i wszystkich żołnierzy Wojska Polskiego i ich rodziny. Niech Pan Bóg błogosławi Polskę, naszą ojczyznę. Niech żyje Polska!